Dzień dobry wszystkim, jak zwykle wita Was piękna, cudowna Demi. Proszę się przyjrzeć, jaki ma cudny ogonek, jaka jest miła, ona jest cudowna, ją można nosić na rączkach, ją można całować, a poza tym jest bardzo chętna do zabawy. I dla niej na przykład rodzina z dziećmi, które by się z nią bawiły, to byłby szał. Także zapraszamy takie rodzinki. No i cóż, a reszta kotków to cóż, o tam siedzi Apka, a tam siedzi Sisi, mają ciotkę w nosie, w nocy łaziły, teraz śpią. A tu siedzi nasza piękna, przepiękna Shakira. Shakira jest troszeczkę teraz wycofana bardziej. Jak miała ruję, to była ho, ho, jaka przyjemna w stosunku do ciotki. A teraz jest taka troszeczkę, chodź kochanie, tu chodź, Lusieczkę. Ale ona jest też kochana, ona potrzebuje troszkę więcej czasu, zaraz do nas wyjdzie i zaraz będzie się bawiła. Tak. No zobacz, kto się z nami bawi? Kto się bawi? Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. No dawaj, no dawaj. Niuńka. Hej. Uciekłaś? Uciekła. Niestety uciekła. Tutaj jest najlepsze miejsce dla kotków. Cześć, kochanie. Pobawisz się? Pobawisz się troszeczkę? No zobacz, jaka ty jesteś ładna. Wczoraj się miziałyśmy już przymusowo, ale miziałyśmy się. Przyszłaś? Sisi. Przyszłaś, Sisi? No chodź. Hop, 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 hop. Sisi. Cześć, Shakirka. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie moje śliczności. Przyszłaś sobie do okienka, tak? Grzeczny kotek, śliczny. Piękny koteczek, piękny. Piękny koteczek, tak.
O, zeszła Sisi. Zeszła. Jesteś Sisunka? Wiesz co, lepiej idź stąd, bo tu jest ta siatka taka, wiesz, na słowo honoru wsadzona. Ach, no kto tak na tą ciotkę burczy? Ojejku, jak mi przykro, niuniu. Ach, masz paluszek po boku. Tak. No widzisz, no, będziemy żyć w zgodzie, prawda? Tak, kochanie.